Orędzie Chrystusa Króla przekazane przez siostrę Małgorzatę w Skoczowie z dnia 20 listopada 1999 roku. W Wigilię Święta Chrystusa Króla. Dzieci moje ukochane! Ja, Król Wszelakiego Miłosierdzia, przychodzę do was jako Król świata całego i pragnę was objęci miłością, abyście zrozumieli miłość coraz bardziej doskonalszą, abyście mogli wytrwać w tej miłości do końca waszych dni, abyście byli zjednoczeni z mym eucharystycznym sercem, tak jako to czynicie. O jakże miłe mi są dusze, które trwają przede mną, gdy jestem wystawiony w Przenajświętszym Sakramencie ołtarza. Dzieci moje, dlaczegoż tak mało dzieci zdaje sobie sprawę z wielkiej łaski, że możecie bezpośrednio przebywać na audiencji Króla Królów? Dzieci moje, nawracajcie się, nawracajcie, czyńcie pokutę. Nie mówcie, że Boga nie ma pośród was, że Bóg jest oddalony, gdzieś tam sobie mieszka w niebie i nic go nie obchodzą sprawy ziemskich dzieci. O dzieci moje, dlaczego wysuwacie takie fałszywe wnioski i wiele moich dzieci dziwi się, że ja, Bóg wszelakiego miłosierdzia, ostrzegałem i ostrzegam, abyście umieli rozpoznać między dobrem a złem, abyście poznali prawdziwych proroków, prawdziwe zjawiska od powstania świata aż do chwili obecnej, ale świat wciąż pędzi. Milsze są mym dzieciom spotkania towarzyskie, zabawy, a Bóg w Trójcy jedyny pozostaje w cieniu. Miłość Boża przez tyle wieków jest znieważana. Pan Jezus zapłakał. I jakże, dzieci moje, mam nie ukazywać moim dzieciom obrazu męki mojej, którą przechodzę co dnia. Spójrzcie, dzieci moje, w oblicze Ojca mojego, jako łzy wydobywają się z oczu mojego Ojca, ale dzieci moje nie są tego w stanie zobaczyć i dlategoż jest stwierdzenie, że nic się nie dzieje, że Bóg nie może mnie skarać. Bóg nie jest złością, ale miłością. Dzieci moje, dzieci moje. Pan Jezus płacze. Przyjdzie dzień, że nie usłyszycie słów moich, a ja pragnąłbym was prowadzić nieustannie, ale nie tylko moja wola, ale wola Ojca mojego stać się musi, gdyż dzieci moje, ja jestem sługą Ojca mojego i wy, moje dzieci, stańcie się moimi sługami w pokorze, uniżeniu. Przybywajcie do kościołów świętych katolickich i proście waszych drogich biskupów, kardynałów, kapłanów, aby w całym świecie w domu Ojca mojego moje ciało i moja krew była godnie podawana moim dzieciom w postawie, jakiej Bóg pragnie od swych ziemskich dzieci, naklęcząco i do ust. Ja jestem wasz Bóg, wasz brat, wasz przyjaciel.
Tak bardzo chcę was ratować, więc nie wyrywajcie się z moich rąk i pragnę, dzieci moje, abyście mogli w roku, który będzie dla was rokiem bardzo trudnym, ciężkim dla wielu z was, abyście trwali przy mnie w nieustannej adoracji przed Przenajświętszym Sakramentem. Wiem, dzieci moje, że wielu z was posiada rodziny i starajcie się, aby nie było rozłamu w waszych rodzinach, ale nie zapominajcie o mnie i przybywajcie choć na jedną adorację do waszego Króla Wszechświata. Przekażę wam, dzieci moje, bardziej zrozumiałe, czego pragnę już wkrótce i zapraszam moje dzieci wybrane, wszystkie moje dusze, które tu przybywały, niech przybywają dalej. A zwłaszcza mam prośbę do mych ukochanych kapłanów. Dzieci moje, módlcie się, módlcie się, módlcie się za mego syna Ryszarda, bo jemu Duch Święty przekazał, aby przybył do kaplicy Ojca mojego i tak się stanie, ale potrzeba modlitwy za mojego syna, gdyż zły duch cały czas czyha na jego życie, ponieważ jest mym dzieckiem od lat wielu i wielka miłość panuje w jego rodzinie. Dzieci moje, módlcie się za mojego syna Stanisława, aby mógł pokonać wszystkie przeszkody, zasadzki złego ducha, bo do dnia dzisiejszego wiele mych dzieci nie chce wierzyć, że takowa kaplica istnieje w Polsce. Ale dzieci moje, wytrwajcie w modlitwie, w miłości. Wiarą pokonacie złego ducha i zły duch będzie uciekał z miejsc poświęconych Bogu w Trójcy Jedynemu. Wiele dzieci, które tu z was są, ma wiele problemów, ale oddajcie mi to wszystko, a ja wasze udręki zaniosę przed tron Ojca mojego i będę prosił za wami, jako co dnia proszę, jako co dnia proszę w każdej ofierze mszy świętej. Kocham was, dzieci moje, i teraz podejdę do każdego mego dziecka, aby was pobłogosławić, wzmocnić na duszy i ciele, i proszę, dzieci moje, módlcie się za mego syna Bartłomieja, aby mimo wielkich udręk i trudności przyjeżdżał do kaplicy Ojca mojego. Módlcie się za moją córkę Jadwigę, za mojego syna Kazimierza, za mojego syna Stanisława na świętym miejscu w Rudzie, za mojego syna w Kępie Gosteckiej, aby mógł ukończyć dzieło Boże. Dzieci moje, proszę także o modlitwę za moją żertwę ofiarną, z której pragnę uczynić odzwierciedlenie mnie, i ta dusza, pragnę, aby stała się widoczną postacią dla Kościoła Świętego. Wiem, że wiele dzieci nie wierzy, ale czy Bóg kłamie? Powiedziałem, że przyjdzie czas, że to się stanie. I nie wierzą, ale uwierzą. Błogosławieństwa, dzieci moje, udzielam, jako Król Królów, Pan Panów, Król wszelakiego miłosierdzia, dla mojego ukochanego Kościoła Świętego, Jana Pawła II, na wszystkie stany zakonne, na mojego ukochanego sługę, który jest pośrodku was. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Błogosławię was, drogie dziadki i dzieci moje w całym świecie. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Błogosławię wszystkie moje dusze, które współpracują w dziele zbawczym. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, pokój dzieci moje, pokój. Wizja. Pan Jezus błogosławi nas, następnie rozkłada swój płaszcz, który jest bardzo duży, nad kaplicą Boga Ojca i przez chwilę. Boże, jakie to cudowne! Jak gdyby chciał uchronić tą kaplicę przed jakimś wielkim niebezpieczeństwem, następnie jeszcze raz błogosławi nas. Powoli obłok zasłania Pana Jezusa. Pan Jezus na tym obłoku jak gdyby oddalił się. Jest bardzo dużo aniołów, którzy towarzyszą Panu Jezusowi, tak jakby wszystkie zastępy aniołów zeszły wraz ze swym królem, aby oddać mu cześć i pokłon jako królowi wszechświata w Wigilię jego święta. W oddali jest Duch Święty, obok Ducha Świętego przepiękne promienie, które padają na nas wszystkich, promienie od Ducha Świętego wchodzą do naszych serc. Przepiękna jasność ogarnia Ducha Świętego i Pana Jezusa. Pan Jezus wraz z Duchem Świętym znikają za obłokami, które ich oddalają, unoszą. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.